Siemaneczko z tej strony. Tutaj Mateusz.
Siema, jedziemy na wycieczkę.
Jedziemy na wycieczkę. Tak, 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 to prawda.
No. No. Dzisiaj plan wycieczka, się gdzieś ruszyć.
No właśnie.
No. Synek nie był jeszcze w Olsztynku w skansenie, więc się wybieramy.
Ojej.
No, ja już od lat też nie byłam, kiedyś jako dziecko byłam.
No właśnie. A mogę ja nagrywać?
No.
Jak widzicie, no tutaj jest morze i autko przyjechale.
Skoro jesteśmy już w Olsztynku, no to trzeba zajść na te słynne jagodzianki.
Boże, no po co tak w ogóle czeka?
No. Także
No.
jesteśmy w Olsztynku, no to wypadało zajechać na najsłynniejsze jagodzianki. No. Także super, zobaczymy. Czekamy w kolejce, nie jest mała. Wystaje za drzwi, także trzeba poczekać na swoją kolej. Mam nadzieję, że będą dobre. Muszę powiedzieć, że naprawdę jagodzianki w Olsztynku są pyszne.
On też był o Olsztynku, czy gdzieś indziej?
Także
Mamo, ten, ten książule był o Olsztynku też?
co, no przecież jesteśmy w Olsztynku. Tak, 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 no tutaj przecież było książulo. No także, także jagodzianki są naprawdę pyszne.
Bo ja tego nie oglądałem odcinka.
Zdążyliśmy na dosłownie ostatki.
No właśnie. Ty już nagrywasz?
Żałuję, że tak.
To okej. Hejka.
Żałuję, że, że mój synek nie, nie skosztuje, no niestety nie lubi przez neofobię żywieniową, czyli wybiórczość pokarmowa i w ogóle, no jeden.
No właśnie, mam autyzm. Nie lubię i owoców, i warzyw, jakby co.
Ale to jest pyszne! Może chociaż kawałeczek by spróbował.
Idź ty, nie lubię owoców i warzyw, powtarzam.
Pyszniutkie. No. Także mamy piękną dzisiaj pogodę, co nas bardzo cieszy.
Tak i słoneczko świeci.
No.
I wszystko jest fajne.
No. Idziemy się przejść teraz do skansenu.
Tak.
No. Jesteśmy w Olsztynku.
Tak.
Zwiedzamy. O, mamy taką chatkę, zaraz do niej wejdziemy. Tak, synku?
Co to jest to białe?
Wyglądał... Co?
Co to jest to białe są? Nie wiem, co to jest.
Ale chodzi ci o tą miskę?
Tak.
Tutaj się moczyło najprawdopodobniej gąbkę i wycierało tablicę. Za moich czasów się wychodziło. Ja też miałam taką tablicę, tylko że na ścianie. Nie taką, jak wy macie na mazaka, tylko na kredę. Ale dyżurny wychodził z gąbką do łazienki i moczył gąbkę, żeby wytrzeć yy, pod kranem. A tutaj w tych czasach kranów jeszcze, poczekaj, nie było. I tu się moczyło gąbkę.
Okej.
To są do pisania. A te czarne, co masz tutaj, takie ciemne, granatowe, to się maczało.
Tu.
Tak, to jest tłuszcz.
Do pióra.
Tak. I tak właśnie sale wyglądały kiedyś lekcyjne.
Wow, fajnie. A to do czego ten mikrofon? Ten, ten telefon daleko.
To jest pióro, to nie jest mikrofon. To jest właśnie pióro, które się maczało i się nim pisało.
Pokaż mi z bliska.
Pióro do pisania.
Nie, to obok pióra.
A to jest chyba dzwonek, że na przerwę dzwonił. Tak kiedyś się dzwoniło na przerwę od lekcji. Chwila odpoczynku.
Tak, zobacz.
O, pękła szybka. Może jak ci spadnie. No trudno, będzie trzeba nową. Na szczęście tylko szybka ochrona, więc nie ma się co przejmować, a nie ekran, prawda?
Tak. Tak.
No. Chwila odpoczynku i będziemy szli dalej. Fajna wycieczka. Jak uważasz, fajna wycieczka?
Tak, i to bardzo jest u miniaturowego miasta.
No tak, Mati jeszcze chce do miniaturowego miasta, gdzie kiedyś był. Ale dzisiaj zwiedzamy akurat skansen w Olsztynku, a miniaturowe miasto, no to niestety bez samochodu się nie da. Jesteśmy niezmotoryzowani, także.
Skansen nie to jest miniaturowe miasto, tylko...
Nie, to nie jest miniaturowe, to jest starodawne, byś powiedział, z dawnych lat. Ono nie jest miniaturowe.
Nie, nie to.
A chodzi ci o makiety.
Tak.
A, no są metalowe makiety. To prawda.
I o tym właśnie mówię.
Jesteśmy zmęczeni, wracamy. A jeszcze czeka nas kawał drogi powrotnej. Jak stąd wyjdziemy, a to jest spory teren, to jeszcze spory kawał, żeby dojść do autobusu. Także, także wyczerpaliśmy swoje zasoby energetyczne, ale pięknie wykorzystany dzień, muszę to przyznać, że udało nam się skorzystać z pięknej pogody, gdzieś się ruszyć. Super.